To trudna miłość, ale bardzo prawdziwa, nie znająca konkurencji. To wszystko urzekło Tadeusza Pietrzykowskiego, jak również wspólny doping, jak również poczucie jedności ze wszystkimi kolegami, z którymi się stykał.
W dniu dzisiejszym znajdujemy się w Giżycku, gdzie realizujemy cele statutowe Instytutu Pamięci Narodowej poprzez tzw. terenowy przystanek Historia. Można powiedzieć, że opanowaliśmy historycznie miasto, bowiem staramy się dotrzeć do wszystkich grup społecznych. Mieliśmy zajęcia w przedszkołach, w szkołach podstawowych, zajęcia w liceum, w domu seniora, a dzisiaj znajdujemy się w 15. Zmechanizowanej Brygadzie Wojska Polskiego. Głównie chcielibyśmy przedstawić postać Teddy'ego Pietrzykowskiego, bohatera naszego przystanku Historia. Żołnierze mieli okazję obejrzeć film z Piotrem Głowackim w roli głównej. Film był poprzedzony wykładem córki Teddy'ego, która w bardzo realny sposób opowiedziała nam nie tylko o tym, w jaki sposób Teddy Pietrzykowski musiał sobie radzić, bijąc się z SS-manami w więzieniu w Auschwitz, ale również odsłoniła taki intymny, prywatny obraz człowieka. Forma wychowania poprzez sport jest celowana właśnie do tej grupy odbiorców, do młodych ludzi, do żołnierzy, gdzie jesteśmy w stanie zainteresować ich historią, zarówno poprzez film, koncert, który właśnie odbywa się w sali, gdzie to raper Tadek w sposób przystępny dla młodych ludzi rapuje o żołnierzach wyklętych, przez treningi boksu, przez aktywność sportową. To są formy, dzięki którym możemy dotrzeć do młodych żołnierzy.